Taking me slow, living with ease. Your hands in mine, I just wanna breathe. Out here with you, green fields and blue. I'm at my best when I'm with you. So let it go, no time to worry, baby. Just let it go. The sun is shining, baby. Ooh, it's a simple life with you. The sunshine brings the blue skies. Ooh, I feel the freedom in the air. Let's get lost out.
Smacznego. Dzisiaj kolejny dzień z cyklu Znajdź sobie zajęcie, nie zwariuj i nie zrujnuj przy okazji chaty. Więc, dziewczyny moje drogie, wymyśliłam sobie coś takiego, że słuchajcie, będę dodatkowo, utworzę taką playlistę i będę dodatkowo robiła coś takiego, jak tutaj widzicie w tle, tło, tylko będę robiła je takie bardzo naturalne. Nie wiem, na początek spróbuję zrobić jakieś takie do godziny, yy, gdzie będą zdjęcia natury, moich zwierzaków, moje autorskie zdjęcia i do tego podkład muzyczny, bo chcę zrobić taką yy, relaksującą, chillującą listę. Yy, z czasem będę, będę tego dodawać trochę więcej, no chyba że uznam, że to nie ma sensu, ale mam taką na razie zajawkę. Yy, chciałabym zrobić też jakąś summer listę, taką, żebyście, wiecie, mogły poczytać książkę, posłuchać muzyki, albo na przykład wykorzystać ją do sprzątania, czy na przykład tak jak w taką pogodę. Dzisiaj może mi się uda wypuścić jakiś pierwszy, ale on będzie taki z typowo taką cozy, wyciszającą, chillującą muzyką. Natomiast z upływem czasu będę to robiła tak troszeczkę sezonowo, jakieś summer hity, jakieś takie letnie, wakacyjne. Z tym, że yy, chciałabym zrobić tytuły właśnie po angielsku, żeby to dotarło do jak największej liczby ludzi. A dla Was, dziewczyny te, które na przykład nie znają angielskiego i tak dalej, Spokojnie, bo tam i tak nie będę o niczym mówiła. Jest to taka, taki mój zamysł. Chcę spróbować czegoś takiego. Oczywiście vlogi, wszystko tutaj Alpiland i ma, ma inne wariacje, on zostaje bez zmian. Ale chciałabym dodatkowo spróbować czegoś takiego, ponieważ ja na przykład bardzo często korzystam z czegoś takiego. Na przykład rano przy kawie, już Wam to mówiłam sporo razy, włączam sobie jakąś chillującą, chill do kawy czy coś takiego, to mnie tak fajnie nastraja. Jak na przykład montuję film, wtedy nie oglądam na przykład YouTube'a czy innych twórców, z tego względu, że mnie to rozprasza. Ja muszę słyszeć co, jak, wiecie, muszę na nasłuchu być. Ale na przykład jak montuję, to taka muzyka, ja mam tutaj oczywiście wyciszoną tą muzykę, no bo wiecie dlaczego, Wielki Brat patrzy, czuwa i w ogóle. Więc ja zabieram się do pracy, a my widzimy się za chwilę. Mam nadzieję, że mi to jakoś pójdzie, bo tak naprawdę to nie mam... Teraz już wiem, że chcąc to robić, muszę robić troszeczkę inaczej zdjęcia. Muszę robić te zdjęcia w cztery K i tak dalej, żeby ta, wiecie, jakość była lepsza. Ale pierwszy film chcę zrobić kompletnie tylko i wyłącznie z tych zdjęć, yy, które mam. Zdjęć, filmów, takie... Nie wiem, jakoś go tam nazwę, no dam Wam znać, ale to spokojnie, nie musicie tego oglądać, bo ja wiem, że to absolutnie nie będzie dla każdego z Was, także luzik. Dobra dziewczyny, powiem Wam tak. Moje wypociny właśnie się dodają, czyli w większości materiał pochodzi z mojego telefonu. To jest po prostu z moich zbiorów w moim telefonie i stwierdziłam, że zrobię takie właśnie playlisty, a właściwie takie chilloutowe kawałki. Czasem zrobię jakieś, tak jak mówiłam, takie właśnie żywsze, część takie bardziej sentymentalne i wykorzystuję do tego właśnie większość materiałów ze swojego telefonu. Bo powiem Wam, tyle mi się już tego nazbierało, a powiem Wam, że no nawet my, mnie to się dzisiaj normalnie łezka zakręciła, bo yy, no bo tyle, co musiałam przejrzeć tych zdjęć, tyle kokolinki, tyle Wandzi, Ibisa i tak w zasadzie nie dodałam tego, ale też kiedyś zrobię właśnie taki filmik. Powiem Wam, wbrew pozorom robiłam to pierwszy raz i zeszło mi cholernie dużo czasu na to. Teraz to już bym wiedziała, jak sobie to przyspieszyć, jak sobie to zrobić. Tosia, czy ty możesz mi stamtąd wyjść? Zaraz może być... Yy... O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Bo Tośka między drucikami, kabelkami. No czekajcie. Zobaczmy.
Dobra, uwaga. Oglądacie tego vloga chwilę później. Tak, dwa dni chyba, bo ja mam jeden do przodu i jeden nagrywam, także przekonajmy się, jaka była wasza reakcja, czy w ogóle zareagujecie. Dałam, tak jak mówiłam, opisy w języku angielskim, tytuł w języku angielskim, z tego względu, że do oglądania obrazków i słuchania muzy- muzyki nie musi być po polsku. No dobra, to lecim na Szczecin, moje drogie dziewczyny. Włącz publiczny. Gdzie, gdzie? Zaplanuj, nie. Włącz. Boże, on się zaplanował. Opublikuj teraz, publiczny. No i polatał. Jest już w sieci dostępny. A ja wiecie co, jak ja się wystraszyłam. Matko Boska, słuchajcie, wychodzę i na przedpokoju, tutaj na górze, leży coś takiego. No kość jakaś. Mówię, Jezus Maria, co to jest? A okazało się, że wczoraj córka jadła kurczaka i już jej się nie chciało znosić tych kości, więc wrzuciła to do kosza na śmieci i mówi, że dzisiaj miała to wynieść. Ale że sobie zostawiła drzwi otwarte, no to Julian sobie poszedł. Boże, co on jej w tym pokoju narobił, jak on jej tam nagrzebał. Wszystko powyciągał, no mówię wam po prostu tragedia, tragedia. Także, a ja się tak wystraszyłam, ja w pierwszym momencie myślałam, że to ptak, no ale kurczak w sumie też ptak, no ale to, Jezu, obrzydliwe to było, mówię wam, ten kot to mnie kiedyś da zawał normalnie, yy, zejdę na zawał przez niego. No patrzajcie. O, teraz patrzy na bok, ale tak to siedziała i patrzyła, bo mi tam swetr spadł. No. Coś ci się nie podoba? Mhm. Boże, to jaka piękna scena. To jest normalnie cudowne ujęcie. Swetra się mojego boisz. O Boże. Patrzcie teraz. O Jezus. Sama słodycz. Także takie kawałki będę wam publikować raz na... O, Tośka znowu zaczyna oglądać. Także takie kawałki raz na jakiś czas będę wam oglądać. Co, boisz się psa teraz? Boże, ty tak nie alpaki oglądasz, to psy. No po prostu jesteś kot nad koty.
Także właśnie takie ciekawostki będę wygrzebywała z telefonu i będę Wam publikować. Jak nie będziecie oglądać, ja rozumiem, bo nie można lubić wszystkiego, ale ja to nawet zrobię tak dla siebie, żebym miała jakąś pamiątkę. Wiecie, że ona tak się cały czas na coś czai? Ty, a tam nie ma Julka? Ci, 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 ci. Julek! Kici, kici, kici. No chyba nie. No kot mi się ten kinoman trafił. No rób ta co chce ta. Ja wam chciałam powiedzieć, że Tośka w dalszym ciągu dostaje szału na punkcie tego filmu. Już aż przyleciała, bo to Julek był na drzewie w pewnym momencie, to normalnie wskoczyła na ten telewizor. Myślałam, że zaraz będzie jakaś tragedia. <laughs> Także ja tu po prostu siedzę i nie mogę ze śmiechu. Jakby się ktoś zapytał, co ja robię, to no cóż, moi drodzy, mogę wam powiedzieć krótko, zwięźle i na temat. Leżę i czekam, aż przestanie padać deszcz. Serio. Powiem wam, że tu dziewczyny piszecie, że deszcz potrzebny. Pewnie, że potrzebny. Nawet bardzo. Matyldzia, chodź do nas! Chodź, dziewczynko Matyldziu! Matyldzia sapie jak parowóz. Tylko powiem wam, że byłoby wszystko mega dobrze, gdyby było to chociaż odrobinę cieplej. Ja nie wiem, jak tam u was, chociaż dziewczyny tutaj wysyłają mi zdjęcia, że już w niektórych częściach Polski jest tak nawet, nawet. No niestety u nas nie. U nas jest zimno. Nie wzięłam telefonu, bo bym wam sprawdziła, ile jest stopni. A ja, ja się delektuję miłością, jak widzicie. Ona po prostu dzisiaj jest cały czas ze mną. Calutki czas. To mówię wam, to jest moja najwierniejsza widzka. Co ona z tym telewizorem wyprawia? Ja nie mogę się ruszyć, bo ja poszłam sobie po kawę, ona idzie ze mną po kawę, wraca. I tak cały czas. No normalnie mówię wam, ta Tośka to dzisiaj też ci się tak nudzi, nie? Na dworze nie ma co robić, nie ma na co polować, bo wszystko się schowało przed deszczem i kotku się nudzi. A jak? Ty to jesteś aktoreczka, mówię ci. Ty to jesteś taka aktoreczka, a tak wam powiem szczerze, dziewczyny, że ja mam nadzieję, że czerwiec to nam trochę wynagrodzi tej pogody. Ja po prostu tak mi się udało, że teraz przez te największe opady Tośka, zostaw kamerę! Jak rąbniecie, to nie ja. To moja asystentka chwilowa. Jakaś taka nieskoordynowane ruchy ma.
Udało mi się tak w pracy, że większość teraz przez te ulewy yy, pracuję na zewnętrznej. Boże, nie, broń Boże, gdzie na jakiej zewnętrznej. Ale yy, tak naprawdę to pogoda jest straszna, a właśnie już w tym tygodniu, pod koniec, jak już zaczynam ten swój maraton taki zewnętrzny, no to on już trochę, dziewczyny, potrwa i powiem Wam, że naprawdę się modlę, żeby ta pogoda jakaś była. Bo zresztą nawet ci wszyscy, co ludzie się tak skarżą, że ogórki muszą odsiewać, że wszystko im wymarzło, że nic nie wschodzi. No bo no taka jest prawda, nic nie wschodzi. A co to? O, bo mi się telewizor włączył i tak patrzę. I powiem Wam szczerze, że no ja się nie mogę skupić, jak Ty mnie tak tutaj miłośnikujesz. Ja Ciebie też I love you, Tonia. Ja Ciebie też, koteczku, I love you i to bardzo. Tylko wiesz, ja się trochę tutaj muszę skupić. Ja tam zresztą skupić nad czym? Nad czym, dziewczyny? Żeby Wam powiedzieć, że deszcz pada, to ja mam się skupić. Powiedz Tośka, matko, nie przeginaj pały, nie? Nie przeginaj pały. No i wiecie co? A, jeszcze dzisiaj tak sobie... Yy... Nie, to będzie kot, yy, kot, Boże, to będzie vlog pod tytułem Tosia Miłośnikowa. Nie wiem, co jej się stało. Znaczy ona tak się bardzo często zachowuje. To nie tak, że, że tylko teraz, ale powiem Wam, że ja w taką pogodę uwielbiam, co mi bardzo podnosi nastrój, to ja uwielbiam oglądać vlogi z wakacji. Zarówno czyjeś, jak i swoje. Przysięgam, że to mi normalnie jakoś, nie wiem, dopaminę troszeczkę podnosi. I dzisiaj oglądałam sobie tutaj przy okazji majstrowania przy komputerze swoje takie no prywatne vlogi z Majorki. Bo jak byłam na Majorce, to jeszcze nie nagrywałam na YouTubie. A szkoda, bo byłam na Majorce trzy albo cztery razy. Piękne mam stamtąd filmy, no ale one się nie nadają do publikacji. Z Rodos, no też mam tych vlogów. No wy tam macie chyba tylko z Krety, o ile dobrze pamiętam, co? Chyba tak. Z Krety macie vlogi, ale też są piękne. Kreta też jest piękna, chociaż osobiście nie chciałabym na nią pojechać drugi raz. Jakoś tak z wszystkich tych miejsc, w, na, w jakich byłam, do tej pory to Kreta podobała mi się najmniej. Pomimo tego, że wiecie, mieliśmy najbardziej wypasiony pokój, bo ze swoim basenem i tak dalej, to powiem Wam nie, na Krecie moje serce nie zostało kompletnie już. Dużo, naprawdę dużo bardziej podobało mi się Rodos. A w tym roku, jak Znajdę coś fajnego, to chciałabym zobaczyć Zakynthos. Bo akurat na Zakynthos w Grecji jeszcze nie byłam, bo jakoś tak mi się zawsze to Zakynthos wydawało... Boże, dziewczyny. Jakoś mi się to Zakynthos wydawało takie najbardziej oklepane, takie, że każdy jeździ na Zakynthos i w ogóle. I powiem Wam szczerze, że do tej pory jakoś nie, nie zdecydowałam się, a ostatnio tak nawet przeglądałam różne oferty i takie były fajne, przyjemne hoteliki w przyjemnych cenach, w fajnych lokalizacjach, więc zobaczę, może mi się uda. Jezu, akurat mi się to jakiś widok z okna, z samolotu po-, podświetlił. No a co tak patrzę w tamtą stronę, chciałam Wam powiedzieć, dziewczynki moje drogie, że sprawdzałyśmy wcześniej z córką mapy i na mapach było pokazane, że od szesnastej ma nie padać, jest już prawie siedemnasta i powiem Wam, że leje w dalszym ciągu, aż muszę się później ubrać i zobaczyć, jak tam strumyk, jak tam poziom wody w ogóle, bo powiem Wam, że no tak z tydzień to już pada. No a wracając do wakacji, to właśnie Zakynthos chciałabym zobaczyć. Czekaj, to nie? Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem, czy ty tu masz strupka, czy co ty tam masz. Poczekaj, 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 poczekaj. Ja muszę sprawdzić, no, d, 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 d. Boże, jakie to nietykalne dziewczę. No nie, strupka masz. Strupka masz, już możesz iść. Uważaj, bo tam jest moja kawa, no. Czekaj, ja ją może lepiej wezmę. A wy jakie plany wakacyjne w tym roku? Znaczy wakacyjne. Ja powiem Wam szczerze, że jeszcze z dwa tygodnie temu to byłam pewna, że polecimy do Tunezji w tym roku, bo znalazłam taki fajny hotel i nawet mi się tam y, tak podobało, bo ja w Tunezji jeszcze w życiu nie byłam. Dobra, już dzisiaj ten vlog to będzie taki przegadany, bo i tak powiem Wam, po pierwsze nie mam siły, po drugie nie mam powera, a po trzecie nie chce mi się moknąć, więc pogadamy sobie tutaj chwilę, pogadam sobie chwilę z Wami. Jeszcze dwa tygodnie temu byłam pewna właśnie, że polecę do Tunezji, a teraz już powiem Wam, że nie wiem, czy polecę do Tunezji i w ogóle nie wiem, czy, czy te plany wakacyjne faktycznie wypalą we wrześniu, czy jednak się przesuną na później. No bo niestety, wiecie, jak to się mówi, jeżeli, jak to było? Chcesz ośmieszyć Pana Boga? Opowiedz mu o swoich planach, a ja już miałam tak fajnie zaplanowany cały wrzesień. Praktycznie w lipcu i w sierpniu wymyślałam sobie, że sobie wezmę dodatkowe dni, dodatkowe godziny, żeby sobie odpracować, żeby praktycznie cały wrzesień mieć wolny. I tak czy inaczej ja tak zrobię, bo Znaczy tak zrobię. Tak zrobię, że sobie lipiec czy sierpień wezmę w, w lipcu trochę i w sierpniu trochę dodatkowych tych dni, żeby albo wrzesień, albo październik mieć wolny, bo myślałam, że Matylda idzie. <laughs> Cześć! Przyszłaś? No dzień dobry. No to uwal się na swoją miejscówkę. Aha, rozumiem, przyszłaś buzię powycierać. Mhm, dobrze. Buzię przyszłaś powycierać i gluty. Zostaw mi ten śmietnik. To jest do wyniesienia. Aha. No i o co chodzi? No. Kuku. Dawaj. Dawaj tu. Dawaj tu. O jak dobrze. O jak dobrze tej Matyldziu. O jak dobrze tej Matyldziu. Mm, ale buziola ukradłam. Wydrapać to Matyldziu, to powiem wam. No patrzcie, ja cały czas nie mogę się domyć z tego samoopalacza. Zobaczcie, jak to wygląda. Jestem tak zła, że powiem wam, chcecie kogoś wkurzyć i chcecie, jak was coś denerwuje, to mu polećcie ten samoopalacz. Przysięgam. Jak macie jakąś taką mądralę w swoim otoczeniu, to jej polećcie, powiedzcie, że ło, na pewno się sprawdzi. To jest takie badziewie, że mówię wam normalnie dwa złote bym za to nie dała, bo szkoda. I ja jestem taka cała. Patrzcie normalnie. Przecież to jest jakaś makaryna. Zachciało się opalania, dżęsów. To teraz masz, teraz na rehabilitację czas się zapisać. Masakra. Dobra, moi drodzy. Czekajcie, coś zobaczycie. To jest to, o czym dzisiaj właśnie mówiłam, że przylepka jest cały dzień ze mną. Już jesteś. Ojej, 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 przylepko, ty moja, czekaj. No, tak będziemy nagrywały razem. Pani asystent Alpilandu. Właź sobie na fotelik, tu masz mięciutko. Tu możesz sobie poleżeć, wiesz?
A propos wakacji, dziewczyny moje drogie, mam do Was takie pytanie, autentycznie teraz mi to przyszło do głowy. Powiedzcie mi, gdzie najbardziej chciałybyście polecieć, pojechać, co, co najbardziej zobaczyć? A to znaczy tak, gdzie najbardziej i dlaczego? Oczywiście nie wymagam od Was żadnych, wiecie, tutaj prywatnych, wielkich opisów, tylko na przykład w dwóch słowach. Albo na przykład, gdzie byście za żadne pieniądze świata nie poleciały i dlaczego? Bo podejrzewam, że są ludzie, którzy mają takie właśnie kierunki, gdzie za cholerę by nie chcieli polecieć. Chociaż ja Wam powiem, że ja tak szczerze to chyba nie mam czegoś takiego. Ja ogólnie bardzo lubię podróżować. Wiecie co, tak sobie teraz przez chwilę pomyślałam, że no na pewno nie chciałabym polecieć do zimna. No. I od razu mi przyszła do głowy Islandia. I może, żeby to było tak wszystko dobrze powiedziane, to na pewno nie chciałabym polecieć na Islandię zimą. Jeżeli już chciałabym polecieć na Islandię, to na pewno latem, bo tam wtedy jest temperatura trzynaście szesnaście stopni, gdzie Islandczycy mają swoje lato. Zresztą kto słuchał Joasi Okuniewskiej albo słucha do tej pory, ja przyznam się szczerze, że już dawno jej nie słuchałam, odkąd weszłam na ten mamusiowy content, to już tak jakoś przestałam i zapomniałam, ale bardzo chętnie wracam czasami jak... Co, Matyldzia? Czasami właśnie jak jadę autem, to często wracam do idiotek, do tego wszystkiego i powiem Wam, że jak ona nieraz tak opowiadała o tej Islandii, to myślę, Boże kochany, za jakie grzechy. Nie, nie chciałabym. Chociaż no wszystko inne oprócz tej pogody tam na pewno jest mega fajne, to ja na pewno nie chciałabym do zimna. Natomiast wszystkie destynacje, które są takie cieplutkie, przyjemniutkie, z cudownym piaskiem, bierzcie mnie. Jadę. Zawsze. W kapciach, w piżamie mogę wsiadać do samolotu i lecieć. Zwłaszcza, Jezu, jak się dziewczyny rozmarzyłam w taką pogodę paskudną. Dziękuję Wam pięknie. Do jutra. Cześć. Pa. A ja idę sobie pomarzyć dalej.